Siemka wszystkim, tu Rinkuzu. Dzisiaj chciałbym wam pokazać Let's Play z gry Minecraft. To będzie coś w stylu, właściwie <laughs> sam jeszcze nie wiem, ale przekonamy się, przekonamy się w najbliższych odcinkach. Jak widzicie, gram na survivalu i przy was generuję nowy świat. Od razu chcę też zaznaczyć, że gram na wersji Minecraft Beta jeden dziewięć Pre-Release pięć. Od razu zmienię sobie z Peaceful na Easy. Oj, lagi. No. Myślę, że pierwszy odcinek będzie bardziej taki informacyjny. Co, jak, gdzie i dlaczego, co z czym się je dokładniej. Ale to na razie powolutku. Najpierw trzeba znaleźć coś do miejsca do spania oraz jakiś posiłek. Chodź tu, chodź tu. Aj, spadłem. O, mięsko. Jest mięsko. Możemy teraz szukać jakiegoś drewna, czegoś, z czego możemy wybudować własny hmm, szałas. Co oczywiście, nie, czego oczywiście nie preferuję. Gram bez jakiegoś konkretnego pomysłu, po prostu chciałem coś takiego, chciałem coś takiego stworzyć. No i zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Byłbym wdzięczny za to, jeżeli byście mnie nie oceniali zbyt surowo, ponieważ to jest mój pierwszy let's play. Ogólnie <laughs> pierwszy film, jak zauważycie na moim kanale, także na pewno będzie trochę przynudnawy, bo początki zawsze są nudne. Trochę drewna się zbierze, zrobi się miecz, łopatę i kilof. Podstawy w tej grze. No. Aj, co ja robię? Ech.
No, łopata i kilof jest, także powolutku możemy zaczynać poszukiwania w jak jakiegoś konkretnego miejsca, bo szczerze jeszcze nie wiem, gdzie bym chciał zamieszkać. Coś musi przykuć moją uwagę. Lecz nie wiem, nie wiem, naprawdę jeszcze nie wiem, gdzie, jakie to będzie miejsce. Myślę, że jakieś górzyste. Zawsze lubiłem mieszkać w górach. O, latająca wyspa. Ciekawe, czy czanki mi się nie załadowały, czy po prostu kolejne odchyły <laughs> Minecrafta, że tak to nazwę. Czy pełno jaskiń? Będzie zabawnie, <laughs> tak coś sądzę. Najważniejsze, że na samym początku już mięsko jest. Trochę ziaren się przyda. Lecz coś nie wypadają, a specjalnie szukać ich nie będę. Hmm. Pójdziemy na zachód, tak. To jest pomysł na zachód. O ile mi się wielkie morze nie wygeneruje. Aj. Wiem, że nie powinienem biegać, bo tracę więcej na jedzenia. Ale... Ale lepiej szybciej, no. Powiem szczerze, że ta wyspa wygląda ciekawie. Lecz szczerze nigdy takie coś mnie, mi nie przypadło do gustu. No patrz, zapomniałem o siekierze. Chwileczkę i za chwilę siekiera będzie i... Myślę, że w tym wykonaniu nie będzie żadnych, jakby to powiedzieć, cięć. Wszystko będzie robione na żywo. Także wszystko, co tutaj zrobię, będziecie widzieć. Jak zauważyliście, specjalny save na to poświęciłem. Więc jeżeli nie będę nagrywał, na pewno na tym save'ie nie będę grał. Chyba że zechcecie, bym coś tam tworzył po cichutku lub też... Chociaż nie. Wydobywanie w kopalni jakichś tam <clears throat> surowców jest nudne, więc raczej tego typu rzeczy nie będę robił na... Nie będę nagrywał, po prostu nie będę wstawiał na YouTube'a, bo to się nie opłaca. Po co mam tracić wasz czas?
i pokazywać wam bzdury. Aha, z góry też przepraszam za piskliwe ptaki, ponieważ w pokoju mam e, parę zwierzątek, które no niestety no nie panuję nad nimi. Tak jak słyszycie, właśnie się odzywa. Hmm. Kurczę, nie mam pomysłu, gdzie by tu się osiedlić, naprawdę. Myślę, że osiedlę się gdzieś blisko gór. Chociaż jeszcze do końca tego nie jestem pewien. Też nie pilnuję czasu, nie wiem ile to jest, ile będę nagrywał ten pierwszy odcinek. Możliwe, że pierwszy odcinek będzie w dwóch częściach. O, widzę. Już głodek dopada. Za chwileczkę będziemy jeść. Wiem, że hmm, mięso usmażone więcej daje jedzenia, także nie musicie o tym pisać. Jeżeli oczywiście ktoś taki się znajdzie. Wiem, że tak jak mówiłem, początki są trudne i zapewne nikt się nie odważy na to, czy odważy. Nikt nie będzie subskrybował, a ani ogląda moich poradników, czy jak tam kto woli. Po prostu jakoś tak mam nadzieję, że z czasem wszystko wyjdzie w praniu i ktoś tam będzie to oglądał. Tak cały czas myślę. W przyszłości mam zamierzać, zamierzam zbudować kolejkę, farmę pszenicy, zboża ogólnie oraz farmę kaktusów. To zamierzam pokazać, jak się buduje. Jeżeli byście chcieli, to mogę też pokazać, jak wybudować farmę grzybów, chociaż z tego co wiem, w, pri-, w Minecrafcie jeden kropka osiem można powiększać grzyby do znacznych rozmiarów, przez co wypada z nich więcej grzybów, nie? Więc nie wiadomo, czy w ogóle opłaca się budować farmę grzybów, skoro można, jakby to powiedzieć, je mutować. Jeszcze przejdziemy się zobaczyć, czy gdzieś ciekawszego miejsca nie ma, ponieważ to takie, no po prostu nie ma czegoś tego, czego ja oczekuję. O, będzie wełna. Trzy wełny muszę mieć, zdobyć. O, jak już no, skończy się miecz, szkoda. Więc miał cztery wełny, a tak niestety trzy.
Okej, wędrujemy w poszukiwaniu miejsca na osiedlenie się. Ciekawe też, czy jakąś wios- jakaś wioska się wygeneruje. Niestety moim <laughs> zdaniem te mm, ci ludzie, moby, nie wiem, N P C występujące w wioskach wyglądają wręcz komicznie, ponieważ ich nos, no, jest zbyt wielki jak według mnie, ale to jest tylko, mo- tylko moje zdanie, nikomu tego nie oceniam tego oczywiście. Może to miało być trochę dla śmiechu, nie wiem, ale no mi osobiście to się nie podoba, nie przypadło mi do gustu. No, niezbyt lubię takie tereny. Wolę otwartą przestrzeń, a tutaj widzę, że tak wszystko jest zrobione, znaczy wygenerowane przy morzu. Oj, świnka. Aha, też myślę nad zrobieniem farmy, a raczej ogólnej farmy, gdzie będzie uprawiane wsz- wszystkie możliwe rośliny oraz hodowla zwierząt. Dzięki czemu w Priles dziewięć, z czego jestem zadowolony, można hodować zwierzęta, z czego jak dla mnie to jest bardzo dobre urozmaicenie, ponieważ hodowla owiec zapewnia nam nieskończoną ilość yy, wełny. Śmiesznie wyglądają te małe, powiedzmy sobie szczerze, dzieci, potomkowie, oj, rodziców, ponieważ niby całe ich ym, ciało jest mniejsze, chociaż głowa została taka sama, co przezabawnie wygląda. Naprawdę.